Siema mordeczki, witam was w kolejnym słonecznym dniu w Nowej Zelandii. I taka zagadka może na, na dzień dobry, na, na początek tego vloga. W waszych takich najdzikszych wyobrażeniach, jak wam się wydaje, czy padało w nocy? I zmógł mi znowu śpiwór i padało tak dzisiaj do godziny siedemnastej, czy nie? Tak jakbyście obstawiali, nie wiem, pięćdziesiąt procent, że padało, pięćdziesiąt procent, że nie, osiemdziesiąt procent, że padało, może dwadzieścia procent, że nie. No ja wam powiem jedno, znowu lało. Znowu lało. <laughs> A jak lało, to się zesrało. Więc przeznaczyłem ten dzień na ogarnianie zapasów, na kupienie takiego spraya, wysprejuję sobie mój namiot, plus na dodatek kupiłem sobie tarp. Nie wiem, jak jest po polsku. No ale taki wiecie, taki materiał, co się podkłada pod namiot i jeszcze sobie kupiłem drugi, co się nakłada na namiot. I zrobię tak, żeby on przeżył nawet największe ulewy na świecie. No ale dobra, jakoś to przetrwałem i plan był taki, że wpierdzielamy się tam na górę na hajk, ale to jest dopiero początek, bo tam podjeżdża tylko kolejka. No ale nie trzeba brać kolejki, można sobie też tam wejść. I stamtąd jeszcze zaczyna się ponad kilometr w górę hike, który by wam pokazał piękną panoramę na po prostu wszystko. No ale jeżeli widzicie, skoro już tam, na tamtej wysokości jest tak szaro i buro, to jak ja tam wejdę i wejdę jeszcze wyżej, to kompletnie nic, a nic wam nie będę w stanie pokazać. Tak więc postanowiłem, że przejdę się na miasto, zobaczymy, co słychać na mieście, a jeżeli mi starczy czasu i chęci, to wejdę sobie na to mniejsze wzgórze i stąd pokażę wam panoramę Queenstown. A propos deszczu, znowu zaczęło padać. Jeżeli miałbym wam dać jedną radę, jak podróżować po świecie, to śledźcie mnie na Instagramie i tam, gdzie ja jestem, tam wy nie jedźcie, bo tam będzie padać. To już jest taka klątwa Nejtana. Możecie ją dołożyć razem do indeksu jajek Nejtana i indeksu temperatury wody Nejtana. Są takie trzy zawsze sprawdzone sprawy. Dotarliśmy właśnie do ścisłego centrum i deptaku. W tym oto Queenstown. Powiem wam, przez to, że pogoda jest trochę barowa, jak widzicie, tutaj niby nie, tu niby ładnie cacy. A widzicie, a tutaj szaroburo i mówię, i cały czas tak pada na przemian z nie pada, więc spaceruję sobie głównymi ulicami i tak oglądam, co tu w ogóle można ciekawego zobaczyć. I właściwie też od razu szukam jakichś pamiątek, bo wydaje mi się, że jest to jedno z ciekawszych miast, właściwie nie licząc Christchurch? Dobrze to wymawiam? Nigdy nie wiem, muszę się dowiedzieć. Więc jestem tutaj także w poszukiwaniu pamiątek. A tak, no to widzicie, wygląda jak takie górskie miasteczko No, znane znam już <laughs> z innych krajów różnych. Pogoda się troszeczkę rozpogodziła. Spaceruję tutaj już po tym miasteczku jakieś, nie wiem, pół godziny. I powiem wam, no ma swój urok. I jest to zupełnie inne miasteczko niż jakiekolwiek inne miasto w Nowej Zelandii zobaczyłem. Powiedziałbym, że jest takie bardzo nowoczesne centrum, które właśnie jest pełne, no w większości to sklepów i restauracji. Jakiś hotelik się gdzieś tam trafi. I bardzo rozległe osiedla domków jednorodzinnych. Skoro już tu jesteśmy, to właśnie przyjdziemy sobie tutaj na główny widoczek nad to jeziorko. No i zobaczymy, co dalej. Ale muszę przyznać, że jest to takie bogate miasteczko, bo na przykład mamy tu sklepy Louisa Vuittona. Też jak przechodziłem, to widziałem sklep Burabary i jakiejś tam innej drogiej marki, też drogiej. Więc y, nawet czytałem recenzję, bo wczoraj szukałem, wiecie co, kempingu jak najbliżej miasta i się okazało, że władze miasta zrobiły jakiś ban kempingowy w okolicy trzydziestu kilometrów dookoła całego miasta i ludzie właśnie strasznie narzekali, że przez to, że dużo bogaczy się wprowadza właśnie do Queenstown, no to oni zaczynają narzekać na kamperowiczów i coraz więcej tych miejsc, które wcześniej były dostępne, zamykają i wypychają ich właśnie poza miasto. I muszę wam powiedzieć, jak przyjeżdżałem przez to miasto, to było widać, że tutaj są pieniądze. A nawet nie chodząc po górach, przyjeżdżając sobie tylko na krótki spacerek po tym mieście, na tak piękną panoramę można tutaj natrafić. Do tego jest tutaj ala jakieś takie odrestaurowane portowe miasteczko, do którego sobie zaraz się przejdziemy. Jak widzicie, tutaj też właśnie jakiś taki ala parowiec jest. No więc ciekawe, ciekawe. No i muszę przyznać, że to miasto naprawdę jest w przecudownym otoczeniu. Z jednej strony góry, z drugiej strony jeziora. Patrzcie, tutaj macie kolejne szczyty z tyłu schowane. No, można by powiedzieć, że miasto prawie bajkowe. Takie, jak sobie byście wymyślili, jak powinno takie super miasteczko wyglądać, tak jak, nie wiem, my mamy takie wyobrażenia o szwajcarskich miasteczkach, tak? Jak to one są właśnie jest takie stare, klimatyczne, gdzieś tam u zboczu gór i to wszystko ze sobą pasuje. To tutaj jest podobnie, chociaż to nowoczesne centrum aż tak super nie pasuje, ale nie, okolica i otoczenie to jest po prostu numer jeden, naprawdę bajka. Tutaj na przykład mamy taką ciekawostkę, uwaga, uwaga, jest floating bar. Możecie sobie wpaść na drina czy tam na winko No i pobujać się na łajbie, dwa w jednym. Cała Nowa Zelandia, to już chyba o tym wspominałem, jest crazy na temat recyklingu. Dlatego tutaj w każdym miejscu, ale to w każdym znajdziecie właśnie cztery kosze na śmieci, żebyście dokładnie wiedzieli, co gdzie wrzucać. I to jest szacunek. Jakby mało wam było mew, bo na przykład, nie wiem, mieszkacie w Warszawie albo w Krakowie, a tam tylko gołębie, no to możecie sobie przyjechać tutaj, pomimo że nie ma tutaj ani oceanu, ani morza, no to patrzcie, ile ich tutaj jest, nie? Widać, że jeziorne klimaty też im współgrają. I ludzie mają z tego niezły fan. No i docierając już do tego głównego punktu naszej wycieczki w ostatnich trzech minutach, nie dzisiejszego vloga, to właśnie chciałem wam z bliska pokazać, jak wygląda ten parowiec. A prezentuje się on następująco. I właśnie pakują się i ruszają chyba w jakiś rejs. No jeżeli byście się zastanawiali, jak się nazywa ten statek, to się nazywa on Lady of the Lake. Powstał w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Oprócz tego możemy sobie wejść tutaj i pozwiedzać, zobaczyć, jak kiedyś ten mały port Queenstown wyglądał. No i Lady of the Lake albo T S S Earnslaw <laughs> wypływa w swój kolejny rejs. No i jedzenie w Nowej Zelandii, tak jak w Australii, jakoś tam super, aż tak pupy nie urywa, ale jest jedno miejsce, które podobno zaprzecza temu i nazywa się ono Fergbaker. Kolejka ludzi. Czajcie to? I ci wszyscy ludzie tutaj czekają tylko po hamburgera. <laughs> Ja nie ściemniam, naprawdę. Podobno te hamburgery są tak najlepsze na świecie, że są warte czekania. Ja, ta kolejka była wcześniej mniejsza i ja myślałem, że uda mi się połazić po mieście i ta kolejka będzie jeszcze mniejsza, a się okazało, że się zrobiła większa. Nie wiem, mam jeszcze godzinę na miterze, więc zobaczymy. Jeżeli nam się uda wejść, to spróbuję i dam wam znać. A jak nie, to nie, no to się nic nie stało. Dla mnie jest tak źle, czekam tu już dwadzieścia minut i dotarłem prawie do początku kolejki. Tak się ta miejscówka prezentuje w środku. Ja już zamówiłem hamburgery, mimo mega wielkiej kolejki czekałem tylko trzydzieści minut. No a teraz jeszcze zobaczymy, ile będę na hamburgery czekał. Dla waszej wiadomości stanąłem w kolejce o godzinie dziewiętnastej Torbę do ręki dostałem o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć, więc jak na tak wielką kolejkę to naprawdę nie ma lipy i ja się chyba trochę zagalopowałem, bo wiedząc, że ja raczej już tu nie będę, a jeżeli będę przejeżdżał przez Queenstown, to już tylko będę przejeżdżał w drodze powrotnej i nie będę miał czasu, zamówiłem sobie dwa hamburgery. Jeden z kurczakiem, drugi z baraniną. A dopiero po zamówieniu zacząłem, jak one są wielkie. Więc no będę musiał je teraz jakoś zmieścić, ale wydaje mi się, że to nie będzie problem. W knajpie nie siadałem, bo tam gra ostro muzyka, jest mega głośno. Ehm, więc bez sensu. Zaraz sobie poszukam jakiejś ławeczki i zrobimy tasting na poważnie. No i powiem wam, jest różnica. Padało, nie padało, ale czy na północy, czy na południu codziennie było te osiemnaście, dwadzieścia dwa, trzy stopnie. A tutaj jest dziewięć stopni dzisiaj. Nie wiem, ile razy ja powtarzałem w, w poprzednich vlogach, ale to jest środek lata w Nowej Zelandii. A dzisiaj jest tu dziewięć stopni Celsjusza. Szok. Dotarłem już do początku, no nie wiem, tego godzinnego hajku, żeby wam pokazać panoramę miasta i właśnie okolicy. Ale już z samego tego punktu, do którego tutaj dojechałem, jest zajebisty widok. I chcę się właśnie z wami nim podzielić, chociaż ostro wieje. My się będziemy tam wpierdzielać do góry. Tutaj mają hawirki, piękne góry. Tutaj jeszcze lepsze hawirki. I mega kocurski widok. No i niestety nie ma nigdzie tutaj stolików, nie ma żadnego parku. Oczywiście bogacze sobie tutaj pozarządzali, że nie będzie sobie tutaj hołota przychodziła, siadała i testowała hamburgerów. Dlatego ja z wami gdzieś tam, nie wiem, chyba usiądę na murku po prostu i, i tam sobie je przetestujemy. Znajdujemy się w miejscu, z którego zaczniemy ten nasz hajczek i nazywa się on Queenstown Hill Walkway. No i tutaj mówią, że to jest półtora, dwie i pół godziny w dwie strony. No i to jest jedyny stół. Ten kamień. I ten kamień posłuży mi dzisiaj za stół i za prezentację. Tak więc uno momento. Tutaj wziąłem sobie hambuksa z grillowanym kurczakiem, a tutaj mamy hambuksa z baraniną. No i teraz nie mam statywu, <laughs> więc będę jakoś kombinował jedną ręką tak, jedną tak. Ale patrzcie, na jakim tle, to się liczy. A nie jakieś siedzenie po kątach. To jest kurczaczek. Ja tutaj się produkuję, a mogłem od początku tą recenzję zrobi-, zrobić w samochodzie. Mam idealny widok. No i powiem wam, ja już opierdzieliłem troszeczkę tego kurczaka i mega bomba. Jest tu imbir, jest tu kolendra, jest tu jakiś sos jogurtowy, jest jakiś relish ogórkowy.
I do tego jeszcze jakieś aioli pomidorowo, nie wiem, nie, nie było specyfiki tego aioli. Ale naprawdę wchodzi jak w masło, więc polecam. Zaraz zobaczymy jak baraninka. Jeżeli chodzi o baranka, to tutaj za dużej filozofii nie ma. Prezentuje się on następująco. Sałata, pomidor, jakaś miętowa pasta, no i to niewyspecyfikowane aioli, które jest pomidorowo coś tam. I powiem wam, wchodzi, też wchodzi. A jak opierdzielę chyba te dwa hambuksy, to ja biegnę na tą górę. No to kolację mamy już z głowy, a ja zaczynam się wpierdzielać. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale tutaj, jeszcze bardziej na południu, zachód słońca jest o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć. Tak więc, dlatego nie wydaje mi się, że zdążymy na jakiś widokowy zachód słońca, ponieważ słońce jest już tam za górami, ale na jakiś zachód słońca dojdziemy. Niech was nie zwiedzie ten krótki hike, ponieważ jest on od samego początku pod takim dobrym skosem i taki ma być przez całą trasę, więc dobry trening z wieczora. No i po jakichś dziesięciu minutach docieramy do nowozelandzkiego klasyku, czyli romantycznej ławeczki z bardzo klimatycznym widokiem. No i dotarliśmy do pierwszego highlightu, takiego słynnego miejsca podczas tego hajku, a mianowicie do miejsca zamieszkania i spotkań wróżek. Jak widzicie, te wszystkie takie budki, małe domki, drzwiczki. Nawet mamy jakieś takie cute grzybki, więcej tych drzwiczek. Jest to oficjalny punkt spotkań wróżek. No, taka lokalna inicjatywa, żeby ludziom troszeczkę urozmaicić hike na szczyt. Docieramy jeszcze nie do szczytu, ale do właśnie takiego jednego z pierwszych punktów widokowych. Jak widzicie, się całkiem fajnie rozpogodziło na wieczór. Zaraz dojdziemy na ten pagórek i sprawdzimy, jak to wszystko stamtąd wygląda. No i po półgodzinnej wędrówce docieramy jeszcze nie na szczyt, ale do słynnej instalacji artystycznej, która nazywa się Basket of Dreams, czyli kosz marzeń. Tak moglibyśmy to przetłumaczyć. Ta instalacja prezentuje się w ten oto sposób.
No i patrzcie, jak to wszystko bajkowo się tutaj łączy. A my, póki jeszcze jest jasno, wpierdzielamy się już na sam szczyt, żeby jak zwykle klasycznie obczaić ultimate widoczek. Jak obiecałem, tak dostarczyłem. Witam Was na wzgórzu Queenstown. No i chyba jednym z plusów wracania po zachodzie słońca, zwłaszcza jeżeli mamy widok na podświetlone miasto, no to właśnie jest widok na podświetlone miasto. A prezentuje się następująco. No i oczywiście niech kamera was nie zwiedzie, jest sporo ciemniej niż wy to widzicie na ekranach. Co nie zmienia faktu, że wygląda to imponująco. No i wyobraźcie sobie, że tak codziennie kładziecie się do wyrka albo przed telewizor, macie tutaj chatę na tym wzgórzu i taki widok every day. Petarda, co? Jadę już sobie z Queenstown do mojego kolejnego kempingu i patrzcie, co tu się odwala. Ja wiem, że w Stanach to nie jest nic nowego, tylko że w Stanach jak jadą jakimiś pobocznymi dróżkami, to są zazwyczaj to płaskie drogi, gdzie po dwóch stronach macie pola, a tutaj jedziemy taką mega krętą drogą, gdzie jak widzicie są linie <laughs> wysokiego napięcia mega blisko, są różnego rodzaju znaki i ten domek już nie jeden znak tutaj skosił i ten gościu musiał się zatrzymywać i podnosić. No a poza tym on blokuje całe pasy. Jak widziałem, jak to jest w Stanach, to zazwyczaj on jechał swoim pasem, no bo ten dom mógł sobie spokojnie wystawiać na polanę i ludzie z naprzeciwka mogli sobie normalnie jechać. A tutaj on musi jechać środkiem, no bo po jednej stronie masz drzewa, po drugiej stronie macie jakieś skały, też drzewa. I teraz widzicie, on stara się wyregulować wysokość, bo on sobie może regulować góra-dół, lewo-prawo też. I przechyla sobie tym domem w zależności od tego właśnie, gdzie jedzie.
I to jest no, mega ciekawe, pierwszy raz to widzę, no. Szkoda tylko, że zamiast w dwadzieścia minut to będę jechał godzinę do mojego kempingu, ale no przynajmniej mam jakieś atrakcje po drodze.